Cześć, dzisiaj film na temat granic osobistych. Czym są granice? Jaką cenę płacisz za niestawianie granic? Jak sprawdzić, w jakich obszarach jesteś przekraczany? Jakie przekonania z tego płyną? Co cię ogranicza? Co cię trzyma w jednym punkcie, w jednym miejscu, że nie możesz iść do przodu? Tego wszystkiego dowiesz się z tego filmu. Otóż co to są granice osobiste? Może cena, jaką płacimy za niestawianie granic, to jest to, że nie możemy być sobą. Czyli my jesteśmy w związku, w relacji, w pracy, gdzie ktoś nam coś każe, ktoś nas przekracza, my wewnętrznie nie zgadzamy się z tym, ale jednak tkwimy w tej relacji, w tej pracy, w tym związku i tak dalej. I gdzieś tam wewnętrznie przez to kumulują nam się emocje. Bez granic żyjemy, jakby nas nie było. Nie ma nas, po prostu nas nie ma. Jeżeli my nie wytyczymy granic, nikt nas nie będzie szanował, nikt nas nie będzie doceniał. Chodzi tutaj też o wycenę na przykład finansową swoich usług. Jeżeli nie potrafimy się wycenić, to wszyscy nas będą przekraczać, będziemy pracować za darmo albo poświęcać swój czas i energię. Bez granic nie możemy być sobą. Żyjemy wbrew sobie, inni decydują za nas, nie, nie umiemy siebie wyrażać, e, boimy się, tak, czegoś, nie, nie potrafimy powiedzieć, nie potrafimy stanąć za sobą. E, I kumulują się przez to gdzieś tam w naszej przestrzeni te emocje z tym związane. No i potem są różne choroby psychosomatyczne, też budują się przekonania, które jeszcze bardziej nas ograniczają. I to tak idzie wbrew nas życie. No i generalnie wtedy jesteśmy niezadowoleni. No i tak ogólnie powiem ze swojej perspektywy, z przykładów wśród moich klientów, bo też można przyjść do mnie na sesję, tak, popracować sobie nad budowaniem własnych granic osobistych, na co serdecznie zapraszam. Może powiem od początku, jak zaczęło się to, że, że jesteśmy przekraczani, że musimy działać wbrew sobie, że się wewnętrznie z czymś nie zgadzamy. Oczywiście w dzieciństwie. <clears throat> Tak jak byliśmy dziećmi, rodzice nam zakazywali, nakazywali, stopowali nas i tak dalej, bo dzieci są omnipotentne i e, oczywiście nie wiedzą, e, co jest dla nich niebezpieczne, co jest dobre, więc e, dobrze jest, <clears throat> że, że, że rodzice Stopowali dzieci, tak dbając o ich bezpieczeństwo, żeby na przykład nie poszły gdzieś, nie spadły z czegoś i tak dalej. Ale przy okazji <clears throat> przekraczali też nasze takie granice wyrażania siebie na przykład, bycia sobą, wobec czego dziecko małe, kilkuletnie nie przetrwa, nie przetrwa samo. To jest taki pierwotny instynkt przetrwania. I jeśli ten instynkt się włącza, to najstarsza część mózgu, to my wtedy no, chcemy przetrwać, chcemy być z tymi rodzicami, chcemy, żeby się nami zajmowali, opiekowali. <clears throat> No i jakby ulegamy, tak? Ulegamy im ze strachu przed tym, że sami nie przetrwamy. To jest pierwotny instynkt przetrwania. Wobec czego to łamanie naszych granic w dzieciństwie spowodowało szereg blokad i też z, z, z tego rodzą się przekonania. Możesz sobie sprawdzić, czego ci nie było wolno robić w dzieciństwie. Pewnie wchodzić po drzewach, czy na przykład nie wolno ci było zostawiać jedzenia, trzeba było zjadać do końca, a z tego na przykład już się rodzą później, w późniejszym wieku na przykład zaburzenia wagi, też zaburzenia takiej, jak sportowcy mają, że nie mają granicy jakby bólu, że mogą cały czas dawać sobie wycisk, nie? To jest właśnie, wiąże się i nie czują jakby tej granicy tego bólu i tego wysiłku, tak? I to się wiąże właśnie z tego przekonania, że w dzieciństwie, z tej, z tej, z tej właśnie granicy, że w dzieciństwie wpychano nam jedzenie, tak? I, i my czy chcieliśmy, czy nie chcieliśmy, to trzeba było jeść. No, możesz sobie też przypomnieć, co jeszcze tobie nie było wolno, czego nie było wolno. Może brać pieniędzy za coś, jak zrobiłeś, tak? I, i wtedy jakie się przekonanie rodzi, że pracuję, bo tak trzeba, czy muszę, czy trzeba dawać komuś za darmo i potem mam problem z wyceną na przykład swoich usług, czy braniem pieniędzy, tak? Właśnie po to się to robi, po to się sprawdza, żeby sprawdzić, jakie przekonania nas blokują, z czego się one wzięły i tak dalej. Więc wypisz sobie na kartce pięć czy dziesięć, czy ile Ci przyjdzie do głowy, e, takich aspektów, czego Ci nie było wolno w dzieciństwie, tak? Co Ci zakazywała mama, tata, e, czy w szkole, tak? Na przykład no nie można było się ruszać, <laughs> jak się poszło do pierwszej klasy, posadzili dzieci w ławkach i nie mogliśmy się ruszać, tak? Czyli zakaz ruchu też to jest jakieś nienaturalne, tak? Więc Też na przykład mogło się zrodzić przekonanie, że, że no muszę, muszę siedzieć, słuchać i nie mogę zareagować, tak? Bo chcę Wam powiedzieć, że są te granice, można podzielić na takie trzy, że są komunikacyjne, energetyczne i fizyczne. Komunikacyjne, no to, że masz blokadę, że nie możesz się obronić, że stanąć ze sobą, że coś Cię blokuje, tak? Że nie jesteś w stanie powiedzieć, zareagować głosem. Fizyczne, no to wiadomo, ktoś Cię dotyka, ktoś przekracza Twoją intymność na przykład, czy zaczyna Cię, nie wiem, przytulać, Ty tego nie chcesz i też nie umiesz zareagować. No i emocjonalne, tak? Że ktoś, mówimy przecież często, wampir energetyczny, tak? Że jakby korzystają z naszej energii, zagarniają nam swoją energię, jakby wykorzystują naszą przestrzeń, bo my mamy otwarte te granice i pozwalamy na to. Jeżeli my na to nie pozwolimy, jeżeli my zbudujemy sobie solidne nasze granice, to nikt, żaden wampir energetyczny nie będzie z nas czerpał jakby energii. A kiedy taki wampir energetyczny się wkrada? Kiedy my jesteśmy słabi, kiedy my nie mamy niskie poczucie własnej wartości, kiedy on widzi, że może sobie na to pozwolić, że może na nas żerować, że nas doprowadzi, nie wiem, do rozpaczy, czy do wyczerpania, czy będziemy w pozycji ofiary i on nas wykorzysta, bo widzi, że jesteśmy słabi, tak? Czyli wzmocnienie, poznanie, samopoznanie siebie spowoduje, że ludzie będą to wyczuwać i jakby z, po-, z poziomu energii już nie będą w stanie wchodzić jakby w naszą przestrzeń i nas przekraczać. Czyli to jest bardzo ważne, żeby jakby dotrzeć do tego, co tam w nas siedzi z dzieciństwa, jakie przekonania się zrodziły, w jakich obszarach byliśmy przekraczani i zacząć nad tym pracować. Jakie są zdrowe granice? Zdrowe granice to takie, gdzie my możemy powiedzieć tak lub nie, odmówić czy coś przyjąć, bez tłumaczenia się i w spokoju. Bo czasem już potrafimy postawić granice, ale one są jeszcze w złości albo w irytacji, w-, z takim negatywnym jeszcze podłożem emocjonalnym. I takim idealnym, zdrową granicą to jest, że my w spokoju po prostu mówimy: nie chcę tego, nie zrobię tego, dobrze, wezmę to, tak dziękuję, tak proszę, żeby to było nie, nie rób tego, nie pozwalam, żebyś to robił. Źle się czuję Jak tak mówisz, nie mów tego przy mnie, nie rób tego przy mnie, czuję się z tym niekomfortowo, żebyśmy to potrafili powiedzieć spokojnie, albo nie oglądaj przy mnie telewizji, bo mnie to irytuje, tak? Na przykład. I wtedy czujesz, jeżeli jest, wychodzi to z ciebie, z, z twojej przestrzeni, ze spokojem, z taką, z taką zgodnością, że to jest z tobą zgodne, to ta osoba druga, która chciałaby to przekraczać, ona to wyczuje i po prostu nie będzie żadnego gadania, żadnego tłumaczenia, tylko to zrobi, tak? Natomiast jakie są niezdrowe granice, kiedy my nie umiemy być sobą, tak? Nie wiemy, czego chcemy, kim jesteśmy, nie wiemy, co lubimy, czyli jakby pozwalamy wtedy innym ludziom decydować za nas i doczepiamy się do różnych grup, do różnych osób. Jeżeli tworzymy relacje, to żyjemy pod partnera, czyli nagle jak partner odejdzie, albo się rozstajemy, albo coś, albo żyjemy tylko dla dzieci. No, ja często obserwuję, że, że, że matki żyją tylko dla dzieci. Jakby nie ma ich bez dzieci i bez partnera, tak? Nawet jak zostaną same nagle na weekend, to nie wiedzą, co ze sobą zrobić, nie wiedzą nawet, co lubią, co by mogły robić. Wobec czego takie życie pod kogoś to też jest przekraczanie granic, bo wtedy nas nie ma, tak? Bo my robimy wszystko dla kogoś. No i często do mnie na terapię trafiają osoby, które na przykład mają dorosłe dzieci, czy są po rozwodzie, czy, czy mąż umarł, czy coś i mają powiedzmy po pięćdziesiątce i są to kobiety bezradne, które żyły dla kogoś, które żyły pod kogoś i teraz nie wiedzą, co mają w ogóle robić, nie wiedzą, co lubią, co, co, co potrafią, jak zacząć budować granice, żeby ludzie ich szanowali, bo na przykład mówią, że dzieci ich nie szanują i nie wiedzą, co mają zrobić, czują się z tym źle, ale nie potrafią, nie potrafią nic z tym zrobić. No właśnie trzeba zacząć budować swoje granice, czyli zacząć od siebie. Jak zacząć od siebie budować te granice? E, spełniać to, co e, jakby sobie obiecaliśmy. To jest najważniejszy pierwszy krok, żeby wytyczyć sobie jakieś cele. Na przykład, że coś zrobię w danym dniu i dotrzymać słowa, tak? To od tego się zaczyna, że, że najpierw ja, najpierw ja uczę się sama ze sobą budować te granice, dotrzymywać sobie danego słowa i dopiero później idzie na innych, tak? Czyli najpierw zawsze pomagamy sobie. Takie prawo wszechświata, że my, jeżeli będziemy Szanować siebie, to inni też to wyczują i będą nas szanować, wyczują z poziomu energetycznego, że nie można sobie z tą osobą pozwolić na wiele, nie można jej przekraczać, to będzie wyczuwalne. Cóż na przykład można zrobić dla siebie? Na przykład chcę wprowadzić nowy nawyk, tak? Wiadomo, że to nie jest takie proste, ale chcę coś zmienić, jakiejś dobrej zmiany w swoim życiu i chcę coś wprowadzić i codziennie będę to robić, na przykład trening oddechowy. No więc staramy się z tego wywiązywać i zobacz, jeżeli wywiążesz się przez kilka dni z rzędu, zobaczysz też, jak rośnie Twoje poczucie wartości, bo widzisz, że Ty dla siebie robisz coś dobrego, że wywiązujesz się z danego sobie samej słowa. Czyli jakie sobie postawisz granice, gdzie będziesz, w jakich obszarach się nie szanujesz, zobacz sobie i zacznij się szanować. Czy to jest obszar pracy, czy pozwalasz sobie wejść na głowę i siedzieć po godzinach, czy to jest obszar relacji, czy dajesz się wykorzystywać, nie masz na przykład siły, czy czasu na coś, czy jesteś nie w formie, a mimo tego idziesz na spotkanie z kimś, bo jesteś umówiona. No, ja mogę ze swojego doświadczenia powiedzieć i to mi zapaliło taką naprawdę dużą lampkę, bo umówiłam się z koleżanką na morsowanie, tylko że się umawiałyśmy tam tydzień wcześniej, czy dwa tygodnie wcześniej, no i przyszedł ten dzień, no chciałam się też bardzo z nią spotkać, natomiast przyszedł ten dzień i ja się tak niefajnie czułam. Byłam osłabiona, przeciążona, jeszcze miałam inne rzeczy na głowie, ale no, z drugiej, z jednej strony zależało mi, żeby się z nią spotkać, a obie w sumie mamy dużo zajęć i to był taki czas jakby no, ustalany, że wtedy nam obydwu pasuje. No ale niestety ja się poczułam źle, ale mimo tego czułam, że coś mi każe po prostu zostać w domu i jej napisać, że nie. Ale zaczęłam jechać na to spotkanie. No i się okazało, że się jeszcze spóźnię. I znowu jak napisałam do niej, że się spóźnię, to ona tego nie odczytała. Potem wyszły jakieś takie dziwne rzeczy, że ona się w ogóle zdenerwowała, że ja się spóźnię. Ja w ogóle, czemu ona się denerwuje? Przecież ja jadę, tutaj osłabiona, mimo wszystko jadę. I koniec z końcem zawróciłam z tej z drogi, wróciłam do domu I sobie pomyślałam, że to jest właśnie, to było, łama, złamałam swoją granicę, bo moje ciało jakby mówiło: nie jedź, jesteś zmęczona, odwołaj, a ja mimo wszystko chciałam to zrobić. No i skończyło się jak się skończyło, że byłam zirytowana finalnie, wróciłam do domu, uspokoiłam się. Znaczy zirytowana na siebie, że wtedy dopiero zobaczyłam, że ja przekraczam swoją granicę, tak? Że moje ciało mówi mi nie, a ja za wszelką cenę chcę, e, chcę pojechać, zaspokoić jakby kogoś, tak? E, wobec czego e, właśnie też polecam słuchać swojego ciała, że nawet jeżeli mamy coś zaplanowane, to przyjdzie jakiś moment, gdzie po prostu trzeba to odwołać, bo, bo my nie damy rady i koniec, tak? I jakby nie mieć poczucia winy czy sobie za złe, po prostu nie jesteśmy w stanie, nasze ciało nie jest, czy my nie mamy już ochoty, czy nam się zmieniło myślenie. Odmawiamy i, i po sprawie, tak? E, czyli e, dotrzymujemy e, też sobie, e, staramy się pilnować tych, e, czyli pilnujemy tych naszych decyzji, intencji, e, że dzisiaj to chcemy zrobić to i to dla siebie i to po prostu robimy, tak? Chodzi o to, żeby nikt, na, nawet jak zaintencjonujesz sobie dzień, że dzisiaj zrobisz jakieś tam trzy rzeczy i nagle dzwonią jacyś znajomi i oni chcą ci zburzyć ten plan. I wtedy tutaj też jest łamanie granic. Jeżeli ty sobie coś założysz i nagle ktoś ci jakby burzy ten plan, może tak się oczywiście zdarzyć, bo to jest jakby dla nas korzystniejsze, jeżeli ktoś się czasem pojawi niespodziewanie w ramach takiej właśnie niespodzianki, czy co, co przyniesie dzień. Ale staramy się jednak dopilnować tego, co sobie postanowiliśmy i na przykład umówić się z tym z kimś, jak zrobimy już te nasze rzeczy, żeby za wszelką cenę starać się wywiązać z tego, co my mamy zaplanowane. To też nas uczy e, takiej zgodności, tak, że my, e, że my możemy na siebie liczyć, poczucia, że my możemy na siebie liczyć, bo jak my sami siebie zawiedziemy, będziemy codziennie łamać swoje zasady, swoje plany i postanowienia, no to inni oczywiście zrobią nam to samo. Ok, jeżeli już siebie jakby ogarniemy, zaczniemy zauważać, że to jest fajne, jeżeli to, co postanowimy, spełniamy dla siebie i wywiązujemy się z tego, to potem komunikujemy to innym. I teraz jak komunikować, że czegoś nie chcemy, że coś nam nie pasuje, że nie dziękuję?
Komunikować to bez tłumaczenia się. Jeżeli my się tłumaczymy, to już jest oznaka takiej słabości, że to nie jest, że my się nie czujemy zgodni z tym, że jeżeli potrzeba takiego tłumaczenia, mówi o tym, że my nie do końca jesteśmy z tym okej, tak? Czyli że my chcemy, ale zna, jakby nie jest zgodna nasza energetyczna jakby przestrzeń, cała nasza istota nie jest zgodna z tym, co my mówimy, jeśli się tłumaczymy. A jeżeli mówimy ze spokojem, tak, nie, nie dziękuję, nie skorzystam, nie tym razem, innym razem, tak? To wtedy jest sprawa załatwiona. Oczywiście są osoby, które jakby nie dociera do nich to, co my im chcemy powiedzieć. Oni nie słyszą naszego tak, naszego nie. Zazwyczaj są to osoby bardzo straumowane, które jakby nie są w stanie skupić uwagi na tym, co ktoś mówi, tylko one żyją w jakiejś swojej przestrzeni, w swoich myślach, które zabierają im całą energię, uważność na chwilę obecną. No i no, z, z takimi osobami ciężko powiedzieć tak, nie, bo jeśli do nich nie dociera, tak? No więc jakby należy zaakceptować, że są osoby, które no po prostu tego nie usłyszą. I wtedy co robimy? No jeżeli ta komunikacyjna granica nie zadziała, no to po prostu trzeba zadziałać, tak? Trzeba włączyć działanie, czyli zerwać kontakt, wyjść ze spotkania, zakończyć rozmowę, jakieś takie ym, stanowcze działanie trzeba podjąć. No i wtedy jakby na przykład ktoś nam robi awanturę i my jakby nie wchodzimy w te jego emocje, w to pochwycenie, tylko na przykład wychodzimy bez słowa, nie? Bo mówimy, nie, nie będę uczestniczył w, w czymś takim, nie chcę sobie tutaj burzyć swojego dnia, <clears throat> nie biorę tego do siebie, kończymy, wychodzimy, ucinamy. I oczywiście można do tego wrócić, ale wtedy, jeżeli już ktoś będzie spokojny, tak, uspokojony. No dobrze, ym, czyli ja zachęcam do tego, żeby zajrzeć do siebie, żeby zobaczyć, jakie mamy przekonania, żeby, ym, żeby zacząć siebie poznawać bardziej, bo to nam ułatwi relacje, ułatwi nam takie codzienne życie.
Tak jak już mówiłam, że możesz popracować nad granicami ze mną, bo często jest tak, że my mamy jakieś przekonania zrodzone też z burzenia tych naszych granic w dzieciństwie, a nasza podświadomość nam tego nie pokaże, bo to jest dla nas bardzo trudne. Bardzo nas to boli, albo tego nie pamiętamy, jak mieliśmy trzy tam lata, czy pięć, czy inne takie. Zostało to zamrożone emocjonalnie w jakimś tam trudnym momencie, na który nie umieliśmy się zgodzić. I to nas blokuje, to nam blokuje energię do sukcesu, do życia, do działania, do tworzenia szczęśliwej relacji, wobec czego warto się tym zająć. Zapraszam na sesję, zapraszam do oglądania moich filmów. Niedługo też już będą podcasty. Uczę się, jak je montować, robić, nagrywać, także niedługo będę więcej dzielić się tym, co wiem, co uważam za dobre, co mnie pozwoliło znaleźć się w tym miejscu, w którym jestem. Dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję za uwagę.